Witamy Państwa w trzecim dniu szóstego Studenckiego Festiwalu Informatycznego. Dzisiejszy dzień przyniesie nam również wiele emocji, wykłady bardzo ciekawe, na które zachęcamy oraz przede wszystkim, myślę, rozstrzygnięcia w trzech kluczowych naszych konkursach. Także jeżeli ktoś brał udział, zapraszamy do udziału także w wykładach, ponieważ w którymś momencie będziemy rozdawać bardzo cenne nagrody. Natomiast pierwszy wykład dzisiaj to będzie wystąpienie grupy kAMUflage, która zajęła pierwsze miejsce na świecie w prestiżowym konkursie Imagine Cup w 2009 roku.
W skład zespołu wchodzą Małgorzata Domańska, Michał Białecki oraz Jacek Szymczak. Podczas wykładu nasi prelegenci przedstawią główne założenia konkursu Imagine Cup, opowiedzą troszkę o historii tego konkursu oraz na pewno udzielą cennych rad dla potencjalnych uczestników, jak wziąć udział i jak zwiększyć swoje szanse na wygraną.
Zapraszamy serdecznie, grupa kAMUflage.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Przyjechaliśmy z Poznania. Jestem studentką piątego roku informatyki na Wydziale Matematyki i Informatyki Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu. Studiuję razem z Michałem Białeckim. Jacek studiuje automatykę i robotykę na Politechnice Poznańskiej. Tak jak już zostało to wspomniane, chcielibyśmy przedstawić, trochę opowiedzieć o konkursie Imagine Cup, a także o tym, jak było w zeszłym roku, jakie sukcesy odnieśli Polacy. No i przede wszystkim powiedzieć o naszym projekcie, który nazywa się Tramubration i jego główną funkcjonalnością, czy taką podstawową, jest rozpoznawanie automatyczne zapisu nutowego.
Imagine Cup jest największym na świecie konkursem technologii. Ma on na celu zainspirować studentów, młodych ludzi do korzystania z najnowszych narzędzi, najnowszych technologii do rozwiązywania najtrudniejszych, najistotniejszych problemów. Co roku konkurs Imagine Cup odgrywa się pod pewnym hasłem Imagine. W tym roku hasło to brzmi: wyobraź sobie świat, w którym technologia pomaga rozwiązać najtrudniejsze problemy ludzkości. Problemy te są przedstawione przez Organizację Narodów Zjednoczonych w milenijnych celach rozwoju. Takim celem jest na przykład eliminacja skrajnego ubóstwa czy też głodu, promowanie równości płci, awansu społecznego kobiet, czy też rozpowszechnianie edukacji chociażby na tym poziomie podstawowym.
W tym roku światowe finały odbędą się w Polsce. Jest to bardzo duża nobilitacja dla naszego kraju. Jest już to 8. edycja tego konkursu. Jak widzimy, Polska, a w tym Warszawa, zapisze się w historii obok tak znamienitych gospodarzy, jakim była na przykład Barcelona, Paryż, czy chociażby zeszłoroczny Kair. Jak widzimy również z roku na rok rośnie liczba uczestników biorących udział w tym konkursie. Organizatorzy w tym roku liczą na jeszcze większą frekwencję, a jak będzie, zobaczymy już niebawem. Jak było w zeszłym roku? W zeszłym roku startowało ponad 300 tysięcy studentów z ponad 130 krajów. Do samego światowego finału, który odbył się w Kairze, pojechało 149 drużyn, 444 studentów startowało. Stali oni w szranki w 9 kategoriach, w tym królowej z nich Software Design, czy też chociażby Embedded Development. Również startowali w 9 nagrodach specjalnych, w tym Her Eminence Mrs. Susan Mubarak Special Award, w którym również startowała nasza drużyna, ale o tym chwilę później. Teraz mam przyjemność przedstawić Państwu sukcesy Polaków na finałach światowych. Otóż do Kairu pojechało aż 6 drużyn z Polski, z czego aż 3 zdobyły miejsce na podium. Pierwszą drużyną, którą mam zaszczyt przedstawić, jest drużyna F-Team z Politechniki Łódzkiej. Zdobyła ona drugie miejsce w kategorii interoperacyjność. Powiem w skrócie, ich program Educo polegał na transmisji wirtualnej tablicy poprzez internet. Chodziło też o przesyłanie materiałów dydaktycznych poprzez sieć telefonii komórkowych i za pomocą MMS-ów. Karol Kaczmarek w pojedynkę z Politechniki Poznańskiej zajął drugie miejsce w kategorii Mashup. Jego aplikacja o nazwie House Finder była w skrócie przeglądarką internetową do wyszukiwania szpitali, sortując je według potrzebnych nam kategorii, na przykład specjalizacja danego szpitala, czy chociażby jego lokalizacja, ceny usług itd. Do aplikacji, którą przedstawił na światowych finałach, zawierała bazę danych z ponad 4,5 tysiąca amerykańskich szpitali. Demos Team Spirit zrzesza takie uczelnie poznańskie jak Uniwersytet Adama Mickiewicza, Uniwersytet Medyczny, a także Akademię Sztuk Pięknych. Zespół ten nie zdobył co prawda miejsca na podium, jednakże dostał się do finałowej szóstki takiego prestiżowego konkursu, takiego prestiżowego
Takiej kategorii.
kategorii jak Software Design. Nigdy dotąd polski zespół nie był tak wysoko w tej kategorii. Ich projekt o nazwie ISIS polegał na wczesnym wykrywaniu patologii ciąży. Chodziło o przeniesienie ciężkich badań KTG do domu ciężarnej kobiety.
Nasz zespół kAMUflage składa się z dwóch uczelni poznańskich: Uniwersytet Adama Mickiewicza oraz Politechnika Poznańska. Zdobyliśmy pierwsze miejsce w kategorii ufundowanej oraz zainspirowanej przez panią pierwszą damę Egiptu, panią Mrs. Mubarak, a więc przez gospodarzy konkursu. Nasz zespół postawił na interdyscyplinarność. Michał oraz Gosia są naszymi programistami. Drugi Michał, którego dzisiaj tutaj nie ma, jest naszym projektantem grafiki. Ja jestem automatykiem, konstruowałem statyw, o którym będę później mówił, a nad całością naszej drużyny opiekował się nasz mentor, pan magister Paweł Wawrzyniak, również z uniwersytetu. Imagine Cup 2010 nadal trwa. Takie kategorie jak Software Design czy chociażby Embedded Development powoli są już zamykane ze względu na terminy dostarczenia prac. Jednakże pojawiły się dodatkowe kategorie, może wymagające mniej wkładu, ale również z atrakcyjnymi nagrodami. Choć wiadomo, sponsorem jest chociażby Microsoft. Także naprawdę zachęcam, jeszcze jest czas, na pewno jeżeli ktoś się teraz zabierze, zdąży. Teraz chciałbyśmy pokazać krótki film promujący światowe finały, które odbędą się w Polsce.
Teraz opowiemy trochę więcej o naszym systemie. Jak już powiedziałam, system nazywa się Tramubration, co jest skrótem od Translate Music to Braille Notation i jego podstawową funkcjonalnością jest automatyczne rozpoznawanie zapisu nutowego oraz translację tego zapisu na zapis nutowy w Braille'u. Naszym celem było przede wszystkim zwiększenie dostępności materiałów edukacyjnych, materiałów muzycznych dla osób niewidomych i niedowidzących. Tych materiałów jest cały czas za mało. Wytworzenie takiej jednej strony A4 w Braille'u muzycznej angażuje dwie wykwalifikowane osoby przez około 3 godziny. Chcieliśmy przenieść ten proces na komputer, aby przede wszystkim go przyspieszyć, no i w ten sposób zwiększyć czy umożliwić zwiększenie tych materiałów muzycznych. Drugim naszym celem było zachęcenie dzieci niewidomych do nauki Braille'a. Zapis ten jest niezbędny im w późniejszym życiu, możemy go spotkać czy to w windach, czy na lekach. Także wszystkie książki, materiały edukacyjne, podręczniki szkolne, wszystko jest zapisane w Braille'u. Technika odczytu jest bardzo skomplikowana, wyczuwanie tych małych sześciopunktów, no łatwo sobie wyobrazić, że nie jest takie proste. I chcieliśmy, aby dzieci zostały w ten sposób zachęcone, aby już od małego jakby oswajały się z tą techniką odczytu i z samym zapisem. Trzecim naszym celem było stworzenie takiej platformy, która umożliwi wymianę plików pomiędzy użytkownikami widzącymi i niewidomymi. Jak do tej pory nie istnieje tego typu właśnie platforma. Architektura naszego systemu. System składał się z trzech części. Pierwszą z nich to była aplikacja na komputery stacjonarne, której właśnie głównym zadaniem było rozpoznawanie plików pochodzących czy to ze skanera, czy z aparatu fotograficznego i rozpoznanie nut, które są na tym obrazie i następnie zamienienie, przetłumaczenie tych nut na zapis nutowy w Braille'u, tak abyśmy mogli go wydrukować na specjalnej drukarce brajlowskiej lub wyświetlić na monitorze brajlowskim. Jest to urządzenie, z którego korzystają właśnie osoby niewidome. Możemy również te nuty odsłuchać z pliku muzycznego. W tej części systemu była również moduł edukacyjny dla dzieci, który właśnie zachęcał je do zapisu Braille'a. Drugą częścią systemu była internetowa, czy jest internetowa biblioteka nut, w której możemy umieszczać rozpoznane przez nas na komputerze pliki lub takie, które nawet samodzielnie skomponowaliśmy. Możemy oczywiście również pobierać pliki, które umieścili tam pozostali użytkownicy. Trzecią częścią systemu jest aplikacja na urządzenia mobilne, telefony komórkowe, której zadaniem było zrobienie zdjęcia nut, również rozpoznanie tego pliku i następnie po chwili możemy z telefonu komórkowego odsłuchać tą melodię. Do tej części systemu został właśnie skonstruowany specjalny statyw, ale o tym Jacek opowie trochę później.
Zaprezentujemy system. Miejmy nadzieję, że się nie wykrzaczy. Zaczniemy od najważniejszej funkcjonalności, czyli od rozpoznawania nut.
Expand Open menu.
Jak Państwo widzą, system jest bardzo kolorowy, ale to dlatego, że jest przeznaczony przede wszystkim dla dzieci, tak aby zainteresować systemem dzieci nie tylko niewidome, ale też dzieci widzące. Możemy otworzyć bardzo różne formaty plików, przez co współpracujemy właściwie z wieloma programami. Przede wszystkim jest to format graficzny, na przykład z aparatu fotograficznego, ze skanera, z internetu. No i dla przykładu załaduję jakiś plik.
O. Please choose an image file and click Open. Image has been loaded.
Następnie za pomocą jednego kliknięcia rozpoznam ten plik graficzny.
Recognize. Your image is recognizing.
W tym momencie dość skomplikowane i innowacyjne algorytmy rozpoznawania obrazu zamieniają tą bitmapę, ten zbiór pikseli na obiekty muzyczne. I takie obiekty muzyczne mogą być zrozumiałe dla komputera. Co więcej, dalej komputer może z nimi pracować.
Image has been recognized.
Na przykład możemy już po kilkunastu sekundach odsłuchać ten utwór.
Pause. Stop.
Jak Państwo usłyszeli, to jest właśnie Oda do radości Beethovena. No dobrze, rozpoznaliśmy utwór muzyczny, ale co dalej? Przecież chcemy go zamienić na Braille'a. W takim razie zamieńmy go na Braille'a. I już. Już mam przed sobą dokładnie taki utwór w Braille'u, jaki będą mogli przeczytać osoby niewidome, na przykład drukując ten utwór na drukarce braille'owskiej. Mamy przy sobie kilka wydrukowanych arkuszy. Puścimy je po sali?
Tak.